Jesteśmy na próbie generalnej spektaklu Generał, który jest najnowszą produkcją Teatru IMKA. Zapraszam do obejrzenia naszej relacji. Kim jest tytułowy generał?
Generałem, którego pierwowzorem jest oczywiście generał Jaruzelski, ale my staramy się tutaj nie robić dokumentu i, że tak powiem, nie zaczepiać się o fakty i nie robić jakby scen z życia generała, tylko jest to impresja na temat.
W spektaklu jest ważna muzyka.
No tak, chcemy potraktować ten PRL trochę z przymrużeniem oka, z dystansem. Muzykę skomponował Jacek Grudzień, natomiast jest też szereg przebojów z tamtych lat. Ten czas się bardzo kojarzy przede wszystkim z generałem Jaruzelskim oraz z całym Jarocinem, więc gdzieś tam ten Jarocin w tle się pojawia.
Do kogo jest adresowany ten spektakl?
Ja myślę do wszystkich ludzi, z tym, że zdaję sobie sprawę, że starsze pokolenie nie będzie mogło jakoś łatwo przejść przez ten temat, bo pozostawił ten czas nieodwracalny jakiś ślad. Zresztą to widziałam po reakcjach aktorów. Starsi aktorzy po prostu, jeden aktor mi jakby odmówił roli zagrania w tym przedstawieniu, natomiast młodsi nie mieli z tym żadnego problemu i to też widać po na przykład po pracownikach tutaj teatru, kiedy mam bardzo młodego akustyka, który ma 22 lata, to on w ogóle na to patrzy zupełnie innym okiem.
Wlewali się rozpuszczalnikiem i podpalali. Chcieli podpalić świat, ale to my mieliśmy go w garści! W garści! W garści!